Akademia dała mi pewność siebie.
Zabawę.
Podniosłem bardzo dużo oceny.
Pana Andrzeja, który pomógł mi w nauce i nauczył mnie grać na fortepianie.
Dała mi to, że jestem teraz otwarta, uśmiechnięta, radosna.
Pomogła mi uczyć się, ale za pomocą zabawy, dzięki czemu teraz jest mi łatwiej wszystko zrozumieć.
Mój tutor?
To jest pani Kasia. Ona bardzo lubi dzieci.
Dużo mi pomaga.
W moich trudnościach.
Umie mnie tak nauczyć, że to nie trzeba tak wkuwać i wkuwać, tylko można też poprzez zabawę się uczyć.
Mój największy sukces?
Poprawienie się dużo z nauki.
Że z 60 pytań z języka angielskiego odpowiedziałam na 59.
Mój największy sukces
to, że zdałem do następnej klasy, bo naprawdę była trudność i było zagrożenie, ale pan Andrzej mi pomógł i zdałem.
Bo w życiu nie tylko chodzi o to, żeby być, ale również, żeby w nim uczestniczyć i bezinteresownie pomagać.
Dziękuję.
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 Bardzo dziękuję.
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 Dziękuję.